Dzień dobry, Szymon Janicki, Szkoła Jazdy T V. Witam Was bardzo serdecznie. W studio ze mną Marek Rupental.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, Marku, nasz ekspert kierowcowy, wykładowca. Cieszę się bardzo, że jesteś ze mną. Zresztą jak co tydzień.
Jak co tydzień, tak, tradycja.
<laughs> Spotykamy się po to, aby rozmawiać o najważniejszych wydarzeniach w branży O S K, o faktach O S K, które dzisiaj przedstawi Klaudia Gabert-Jaworska.
Witam Państwa bardzo serdecznie, a w dzisiejszym wydaniu? Od września wychowanie komunikacyjne w szkołach. W nowym roku szkolnym Ministerstwo Edukacji wprowadzi do szkół podstawowych rozbudowane wychowanie komunikacyjne w ramach podstawy programowej przedmiotu technika.
Opublikowany przez ministerstwo projekt przeszedł konsultacje publiczne, a to oznacza, że przed wysłaniem do Sejmu pozostało jeszcze tylko zatwierdzenie przez Komitet Stały Rady Ministrów. Program nauczania będzie zawierał między innymi informacje o niebezpieczeństwie związanym z używaniem telefonu komórkowego podczas przechodzenia przez jezdnię, a także o zasadach korzystania z nowoczesnych urządzeń transportu osobistego i prawidłowej jeździe na rowerze. Uczniowie poznają znaki drogowe i podstawowe reguły poruszania się po drogach. Omówiona zostanie właściwa interpretacja zasad szczególnej ostrożności i ograniczonego zaufania. Ministerstwo zakłada, że wychowanie komunikacyjne będzie przedmiotem interdyscyplinarnym, w którego prowadzeniu mają uczestniczyć nauczyciele rozmaitych przedmiotów szkolnych. W sytuacji idealnej oznacza to, że bezpieczeństwo ruchu drogowego będzie obecne na lekcjach wielu przedmiotów. W szkołach powinno zostać utworzone stanowisko koordynatora wychowania komunikacyjnego.
Marku, pani albo pan od techniki ma być nauczycielem bezpieczeństwa ruchu drogowego?
Ja szczerze mówiąc w ogóle nie rozumiem tego zamieszania. Wprowadzenie takiego przedmiotu jak edukacja komunikacyjna em, miało mieć miejsce już myślę, że około dwudziestu lat temu. Cały czas gdzieś ten problem jest napiętnowany, kombinuje się przy tym i tak dalej. Rzeczywiście te dwadzieścia parę lat temu, kiedy taki pomysł się pojawił, było to całkiem słuszna idea i do dzisiaj zresztą jest. Ja ją popieram jak najbardziej. Ale pamiętam też stare przepisy, które nie wiem, czy one jeszcze obowiązują, mówiły o tym, że dyrektorzy WORD-ów są odpowiedzialni za kształcenie nauczycieli, którzy będą zajmować się tym przedmiotem. Wiem, że w naszym województwie taki cykl szkoleń się odbył, myślę, że około piętnastu lat temu. Nie było zainteresowania, prowadziłem te wykłady osobiście, stąd wiem.
dla nauczycieli. Większość mówiła, że no, dlaczego koleżanki, koledzy nie przyjechali, bo dyrektorzy uznali, że nie ma sensu ich tam wysyłać, lepiej, żeby zostali w szkole. Cały czas ten przedmiot traktowany jest po macoszemu.
Zdecydowanie tak. I ja też na podstawie takiego mojego wieloletniego doświadczenia w pracy nauczyciela w jednym z wiodących polskich liceów mogę jednoznacznie stwierdzić, że wiem, w jaki sposób będzie wyglądała również rekrutacja do nauczania tego, tych, tych godzin. Będzie to po prostu wyglądało w ten sposób. A pan, panie Marku, nie ma, brakuje panu godzin do pensum, no to ja mam dla pana coś, co uzupełni panu to pensum. To nie powinno tak wyglądać, bo słuchajcie, to jest najkrótsza droga do tego, żeby wszystkie zagadnienia, które są związane z bezpieczeństwem ruchu drogowego, po prostu młodzieży w szkole obrzydzić.
Tak będzie, tak się to skończy, bo mm, nauczycielem tego przedmiotu może być, tak jak powiedziałeś, wskazana osoba, która osobiście nie posiada prawa jazdy, która nigdy nie zdała żadnego egzaminu, ale pamięta tylko tyle, że przejście dla pieszych to tam przechodzimy i tak dalej. Przepisy cały czas ewaluują związane z prawem o ruchu drogowym. I tu trzeba być na bieżąco, tu trzeba być naprawdę kompetentnym, żeby nie zrobić komuś krzywdy, bo można dzieciom źle cokolwiek opowiedzieć. Ja pamiętam z mojego przedszkola, niewiele, ale tą sytuację pamiętam, kiedy przyszedł do mojego przedszkola milicjant jeszcze, no, kiedyś oni byli milicja, e, i mówił nam, że na tym przejściu dla pieszych to my mamy bezwzględne pierwszeństwo, że jest to miejsce, gdzie my mamy przechodzić. Ja to zapamiętałem. Przyszedłem Przyszedłem do domu i chciałem błysnąć przed tatą i mówię, tato, był u nas milicjant, ja wiem, że tam mam bezwzględne, przejś- bezwzględne pierwszeństwo na tym przejściu.
Już wtedy.
A tata tak spokojnie powiedział, synu, możemy zjeść obiad i pójdziemy na spacer na cmentarz, ja ci pokażę wiele mogił, na których moglibyśmy napisać. Tu leży człowiek, który miał pierwszeństwo. Więc to trzeba robić naprawdę z wyczuciem, bo można zrobić dzieciakom krzywdę.
I jeszcze jeden tylko komentarz, bo my dosyć często, tak jak w ogóle w całej przestrzeni publicznej, posługujemy się terminem przedmiot szkolny bezpieczeństwo ruchu drogowego. Słuchajcie, to nie będzie żaden przedmiot. To tak naprawdę są godziny, które mają być poświęcone na zagadnienia B R D w ramach poszczególnych przedmio- w ramach poszczególnych rzeczywiście w siatce godzin realizowanych przedmiotów szkolnych. Więc tak naprawdę nic się nie zmieniło. A jeszcze jedna tylko uwaga. Mam również wrażenie, że sporo w tym wszystkim jest myślenia życzeniowego i też myślę, czytając tekst, który został zaprojektowany przez Ministerstwo Edukacji, że tak naprawdę poziom ogólności jest taki, iż każdy wykształcony człowiek mógłby napisać takie założenia. Nie trzeba być ekspertem.
Ale oczywiście, że tak, masz rację, w zupełności się z tym zgadzam.
I wiem, jak to będzie, bo będzie to tak jak do tej pory, że jeżeli mamy mieć godziny z wychowania komunikacyjnego, to w tym momencie następuje rozliczenie frekwencji uczniów, zebranie jakichś składek, czyli taka lekcja po prostu organizacyjna, żeby nie poruszać tematów, które nauczycielowi nie leżą na sercu.
Wiem, że poświęciliśmy sporo czasu na komentowanie tej wiadomości. Ten komentarz jest dość ostry. Natomiast kwestia bezpieczeństwa młodzieży, kwestia bezpieczeństwa dzieci na drogach jest tak istotna i tak bardzo szczerze leży nam na sercu, że będziemy bardzo obserwować to, bardzo uważnie obserwować to, co dzieje się z projektem i w jaki sposób będzie on realizowany i wprowadzany w szkołach podstawowych.
Propozycja nowych opłat za egzaminy na prawo jazdy. Związek Województw Rzeczypospolitej Polskiej przedstawił projekt jednolitej w całym kraju stawki opłat za egzamin państwowy na prawo jazdy.
Opłata za egzamin praktyczny na prawo jazdy kategorii B ma wynieść dwieście złotych, a za egzamin z teorii pięćdziesiąt złotych. Związek Województw motywuje swoją decyzję koniecznością zapewnienia możliwości realizacji zadań przez ośrodki egzaminowania, a także kosztami związanymi z przeprowadzaniem egzaminów na prawo jazdy. Uzasadnieniem podwyżek jest też kilkudziesięcioprocentowy wzrost cen za media, podatku od nieruchomości i stawek za inne niezbędne usługi komunalne. Związek wskazuje, że konsekwencją wieloletnich inwestycyjnych zaniedbań może być brak możliwości dostosowania się WORD-ów do nowych wymagań prawnych w zakresie egzaminowania. W budynkach i na placach manewrowych wielu z nich konieczne jest przeprowadzenie prac remontowych i modernizacyjnych. Dodatkowo najpóźniej do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku WORD-y będą musiały posiadać ciągniki siodłowe z naczepami.
Marku, czy, czy WORD-y rzeczywiście są w tak opłakanym stanie, w jakim przedstawia to Związek Województw Rzeczypospolitej Polskiej?
Ja mogę też zadać pytanie, czy może być dobrze, kiedy mamy do czynienia z szalejącą inflacją, czy mamy, kiedy mamy do czynienia z wzrastającymi kosztami utrzymania obiektów, utrzymania infrastruktury, która w każdym wordzie jest, z, z koszt, wzrostem kosztów paliwa, a ceny utrzymywane są od wielu lat na tym samym poziomie, więc nie może być dobrze. Wzraca, wzrastają tak naprawdę wszystkie koszty, a cena za egzamin była utrzymywana na tym samym poziomie przez wiele, wiele lat.
I jak oceniasz tę propozycję? dwieście złotych za egzamin praktyczny na prawo jazdy kategorii B, a za egzamin z teorii pięćdziesiąt złotych.
Mi trudno jest określić, czy ta stawka jest adekwatna, bo nigdy się nie zajmowałem tym, nie pracowałem w Wordzie, Więc nie wiem, jakie są rzeczywiste koszty, ile będzie z tego zysku dla WORD-u, koszty osobowe, egzaminatora i tak dalej. Ale nie wiem, czy pamiętasz, tydzień temu, kiedy spotkaliśmy się w tym studio, również rozmawialiśmy o tych kosztach i powiedziałem, że dzisiaj najlepiej byłoby, gdyby marszałkowie spotkali się na konwencie, ustalili jednolitą stawkę dla wszystkich województw, żeby nie było rozbieżności. I widzę, że w tym kierunku to wszystko zmierza. Najpierw jest propozycja Związku Województw Rzeczpospolitej, czyli właśnie tych, że marszałków, którzy ustalą jednolitą stawkę. Za jakiś czas ta sprawa przycichnie. Co do kosztów naprawdę nie jestem w stanie się wypowiedzieć, ale cieszę się, że będzie to jednolita stawka, bo mamy do czynienia z uzyskaniem jedno, jednego i tego samego dokumentu, czyli prawa jazdy. I nie może być tak, że ktoś zapłaci za prawo jazdy sto czterdzieści złotych, a drugi zapłaci dwieście trzydzieści złotych.
Czyli Marek Rupental jest zdecydowanie za tym, żeby stawka za egzaminy państwowe była jednolita w całej Polsce. No okej, to teraz czekamy w takim razie na propozycję wynagrodzenia dla egzaminatorów.
Kursy reedukacyjne? Raczej nie w tym roku. Rafał Weber, wiceminister infrastruktury, powiedział w radiu R M F F M, że kursy reedukacyjne dla kierowców, którzy przekroczą limit dwudziestu czterech punktów karnych, raczej nie ruszą w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Oznacza to, że w tym roku pozostaniemy przy obecnej procedurze. Kierowca, który straci prawo jazdy na skutek przekroczenia limitu punktów karnych, będzie musiał obowiązkowo stawić się na egzaminie teoretycznym i praktycznym. Minister Weber potwierdził także, że powodem przesunięcia terminu wprowadzenia kursów reedukacyjnych jest brak gotowości systemu CEPIK. Cena pięćset złotych za kurs reedukacyjny poddana zostanie jeszcze analizie, a jak powiedział Weber, szybką legislacją można tę wartość podwyższyć, bo faktycznie ktoś, kto łapie dwadzieścia cztery punkty karne swoją jazdą, stwarza pewne niebezpieczeństwo.
To tak trochę ironicznie, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu czekać na komunikat ministra właściwego do spraw informatyzacji, w którym stwierdzi on gotowość do wprowadzenia systemu CEPIK. Lata mijają.
Tak, nie pierwszy, nie pierwszy raz CEPIK nie jest dostosowany do przepisów, które wchodzą w życie i zastanawiam się, kto ponosi, powinien ponieść za to wszystko odpowiedzialność. Jeżeli nie jesteśmy przygotowani do wprowadzenia czegokolwiek, to tego nie wprowadzamy. A my robimy to wybiórczo. I dzisiaj tak naprawdę, gdyby mnie spotkała taka sytuacja, że przekroczyłem dwadzieścia cztery punkty i skierowano by mnie na zero.
Ile masz punktów? Brawo, ja też.
Zero, zero. Nie, ja naprawdę, o, musiał, musiałoby się coś wydarzyć, żeby tak.
Tacy nudni jesteśmy <laughs> na Polsce, żartuję oczywiście.
Ja taki żołnierz bez, bez karabinu, <laughs> można powiedzieć.
Ale ja bym założył sprawę w sądzie, że przepisy są niezgodne i dlaczego mnie kierują na egzamin, skoro ja powinienem dzisiaj iść na kurs reedukacyjny. Nie interesowałoby mnie to, że baza CEPIK jest niedostosowana. Ktoś powinien ponieść odpowiedzialność za wprowadzenie tych przepisów.
No bo to jest od zapowiedzi, popraw mnie, jeśli się mylę, nie pracuję tak długo w branży, chyba ponad dziesięć lat.
Ale oczywiście, że tak.
Prawda? Od dwa tysiące jedenastego roku.
jedenasty rok, piąty październik, piąty styczeń, przepraszam, dwa tysiące jedenasty rok.
To jest niesamowite zaniedbanie.
I mamy dwanaście, dwanaście lat minęło i nic się z tym tak naprawdę nie dzieje.
Bardzo jest to interesujące. Słuchajcie, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Od roku dwa tysiące jedenastego, tak jak Marek Rupental to potwierdza, no te zapowiedzi są, były, minęło dwanaście lat. Coś niesamowitego. No, nie pozostaje nam nic innego jak czekać, ale też chyba chcielibyśmy gdzieś tam dobić się do jakichś drzwi w Warszawie, żeby uzyskać informację, o co tak naprawdę chodzi, no i kto tę sprawę zaniedbał.
Nowa stawka za kilometrówki już siedemnastego stycznia. Ministerstwo Infrastruktury informuje, że w połowie stycznia wzrośnie stawka zwrotu kosztów używania do celów służbowych pojazdów nie będących własnością pracodawcy.
Pracodawca pokrywa koszty używania pojazdu do celów służbowych według stawek za jeden kilometr przebiegu pojazdu. Zgodnie z opublikowanym w Dzienniku Ustaw nowym rozporządzeniem ministra infrastruktury stawka dla samochodu osobowego o pojemności skokowej silnika do dziewięciuset centymetrów sześciennych nie może być wyższa niż osiemdziesiąt dziewięć groszy. Dla samochodu o wyższej pojemności silnika nie może przekroczyć kwoty jednego złotego i piętnastu groszy. Nowe stawki tak zwanej kilometrówki określone zostały także dla motocykli i motorowerów. Rozporządzenie wejdzie w życie siedemnastego stycznia.
Wzrost z pięćdziesięciu dwóch groszy na osiemdziesiąt dziewięć groszy i z osiemdziesięciu trzech groszy na złoty piętnaście groszy. Komentujemy?
Hmm. No, nie, można powiedzieć krótko. Była taka potrzeba. Wzrost y, cen paliwa, y, wzrost kosztów związanych z eksploatacją pojazdu, no wymusza taką sytuację. Ja sam y, zdarza się, że korzystam również z kilometrówek y, i byłem zawsze zdziwiony, że tak naprawdę zwracało mi to koszty paliwa, natomiast nie refundowało już mi to kosztów zużycia pojazdu na przejechanym odcinku drogi.
No cóż, możemy powiedzieć, że stawka zwrotu kosztów, wzrost tej stawki to po prostu kolejny dowód na gospodarczą rzeczywistość w Polsce, na stan tej rzeczywistości.
Zgłoszenie bazy eksploatacyjnej koniecznie do piętnastego stycznia. Przedsiębiorcy transportowi, którzy uzyskali tak zwaną licencję krajową przed pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mają obowiązek powiadomienia organu wydającego licencję o wykonaniu obowiązku dostosowania bazy transportowej do wymagań ustawy z dnia dwudziestego ósmego stycznia ubiegłego roku.
Chodzi o zapis artykułu piątego ustępu szóstego ustawy o zmianie ustawy o transporcie drogowym, ustawy o czasie pracy kierowców i niektórych innych ustaw. Przepisy stanowią, że baza transportowa musi być wyposażona w miejsca postojowe w ilości nie mniejszej niż jedna trzecia liczby posiadanych pojazdów. A jeśli przedsiębiorstwo prowadzi kilka baz, znajdujące się na ich terenie miejsca podlegają sumowaniu. Portal T S L Biznes informuje także, że obowiązek zgłoszenia dotyczy także przewoźników, którzy wnioskowali o wydanie zezwolenia przed pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale do tego dnia dokument nie został im wydany. Natomiast podmioty, które wystąpiły o zezwolenie po pierwszego marca, składały już stosowne oświadczenie dotyczące bazy eksploatacyjnej w ramach procedury weryfikacji wymagań.
Marku, tutaj takie ogólne pytanie o stan jakości komunikacji prawnej w Polsce. Czy, czy uważasz, że to, co się dzieje, czy te rozporządzenia, czy one są w tak czytelny sposób ogłaszane, że one docierają do rozdartej różnymi bra- problemami branży, czy też nawet wzorcowo prowadzone firmy mogą mieć z tym problem?
Oczywiście, że nie.
Hmm.
Nie docierają. Ci, którzy są w różnego rodzaju stowarzyszeniach, związkach, tak, wspomnianym T S L-u, T, T L P, Z M P D, O Z P T D, do tych ludzi te informacje docierają, bo dba o to związek. Natomiast jest gro przedsiębiorców, którzy mają niską flotę, dwa, trzy, cztery pojazdy, sześć, może osiem. Ym, oni niespecjalnie się tym interesują. Dowiadują się o tym podczas kontroli Inspekcji Transportu Drogowego w przedsiębiorstwie, że jest taki wymóg. Natomiast ja tu w ogóle się zastanawiam nad zupełnie czymś innym, bo przepisy rozporządzenia dziesięć siedemdziesiąt jeden, to jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady z dwa tysiące dziewiątego roku, mówiło nam już o bazie transportowej. Przedsiębiorcy mieli obowiązek w momencie, kiedy ubiegali się o wydanie czy to licencji, czy zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego, mieli ten obowiązek zgłaszania bazy transportowej. Ona była oczywiście niedokreślona, niedookreślona w przepisach i mówiło się o tym, że ma być to miejsce, w którym przynajmniej połowa floty może parkować. Dzisiaj mówimy z kolei o bazie eksploatacyjnej. Zaczynamy bawić się słowami. Robi się komplikacja. Nawet jeżeli jest to większa firma transportowa, i tak napotka na pewne problemy, bo No trzeba znowu coś zgłaszać. Ktoś zaniedba, ktoś dostanie karę. Czy to naprawdę o to chodzi, żeby bawić się słowami?
Zdecydowanie nie. No właśnie nie chodzi o to, żeby bawić się słowami. Nie chodzi o to, żeby tłumaczyć i zagłębiać się w tłumaczenia jakichś, jakiegoś jednego przymiotnika, jednego rzeczownika. Chodzi o to, żeby po prostu przepisy były czytelne dla wykonujących swój zawód i swoją rolę przedsiębiorców. Marku, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Marek Rupental, ekspert i wykładowca e-kierowcy, był moim i waszym gościem.
Ja również serdecznie dziękuję. Do widzenia.
Fakty przedstawiła Klaudia Gabert-Jaworska. Zapraszam Was serdecznie na wszystkie nasze kanały w mediach społecznościowych. Nasze materiały publicystyczne i edukacyjne dostępne są na Facebooku, na YouTube, na Instagram oraz na TikToku. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.